Witamy w programie poświęconym Lidze C1 Futbolowej Ligi Szóstek. Zobaczmy na zestaw par. Wysokie zwycięstwo Amber Gold, 12 bramek. Drewna szóstka Wejdera wygrywa pierwszy raz w sezonie z Rochem 8-6. No i mamy podwójny remis, podwójny dlatego, bo ESTV Sport oraz AKS Kabaret powtórnie remisują, tak jak to miało miejsce w pierwszym tygodniu rozgrywek. Tak więc wspomniałem o wysokim zwycięstwie Amber Gold 12-1 z drużyną Geokraku. Geokrak druga porażka z rzędu.
Druga porażka z rzędu, w drugim z rzędu meczu Geokrak traci dwucyfrową liczbę bramek. W drugim kolejnym meczu Amber Gold tą dwucyfrową liczbę bramek strzela. Także można powiedzieć, że potwierdzają zespoły formę z pierwszego tygodnia. O ile w przypadku Amber Gold jest to powód do radości, to w przypadku Geokraku już nie bardzo. Tym razem do Kuźmienko, który i w poprzednim tygodniu strzelił 4 bramki, w tym dołączył Maciej Jankowski, który także zanotował 4 trafienia. Mecz bez historii.
Równolegle o tej godzinie toczył się mecz La Furia Roja, Aerodynamika Nocnika. No i tutaj już wynik był zdecydowanie niższy.
No to już było ciekawiej. Przede wszystkim długi czas wynik był niewiadomą. Aerodynamika objęła prowadzenie. Dosłownie w następnej akcji to prowadzenie straciła i wynik remisowy utrzymywał się do 34 minuty spotkania. Wtedy Aerodynamika strzeliła drugą bramkę, po chwili wykorzystała dekoncentrację Furii. Było 3-1, no i pod koniec dołożyła czwartą bramkę. To jest ważne zwycięstwo dla Aerodynamiki, no bo przypomnijmy, że w pierwszym tygodniu punkty straciła. Jeśli chce walczyć o mistrzostwo, no to na kolejną stratę punktów nie mogła sobie pozwolić. Natomiast to też trochę ten wynik już plany Furii o walki o czołowe lokaty weryfikuje.
No druga porażka z rzędu.
Dwa mecze 0 punktów, aczkolwiek no, z drużynami, które chyba będą w czołówce, bo Aerodynamika, no to typujemy ją na najwyższe lokaty, a Delphi, o czym będziemy mówić za chwilę, też prezentuje wysoką, wysoką dyspozycję.
Również aspiruje do tego. Drewna i szóstka Wejdera wygrywa pierwsza w sezonie.
To był szalony mecz z Rochem. Wiemy, że Roch no, przede wszystkim cieszy się grą, natomiast no, oczywiście też chce wygrywać. Natomiast mam wrażenie, że szóstka wszystko co najlepsze ma w ataku. Po raz kolejny dosyć nonszalancko w defensywie zespół gra i jeśli tego nie poprawi, to będzie miał problem, by znaleźć się.
No musi wtedy strzelać więcej bramek niż tracić.
No tak, natomiast nie będzie tak łatwo z innymi drużynami. Przypomnijmy, że Roch co prawda był Miał jesień jedną z najlepszych dotychczasowych sezonów, natomiast no, nigdy nie była to czołowa drużyna. I Stevie to samo, a z tymi zespołami zespół tracił 5 i 6 goli, więc zdecydowanie za dużo. W ataku ok, w ataku jest fajnie, drużyna prowadzona przez Tenerowicza strzela bramki, natomiast defensywa do poprawki.
Przecierałeś oczy ze zdumienia, jak zobaczyłeś wynik meczu Drink Team Delphi? Bo tu chyba głównym faworytem był Drink Team, prawda? Po dwóch zwycięstwach, po duet Chwaja Niedźwiecki.
No był Drink Team po dwóch zwycięstwach rzeczywiście i tak, natomiast no, okazuje się, że Delphi
Wbrew temu, co mówił kapitan na początku sezonu, że to oni jednak tą drugą połowę sezonu mają lepszą, no tutaj pokazują, że od pierwszego meczu...
no tak, no i teraz jest pytanie, czy no nie, myślę, że nie, natomiast chodzi o to, że Delphi w takim razie no naprawdę wygląda na bardzo mocną drużynę, skoro w tak łatwy sposób pokonała drużynę, która w łatwy sposób pokonywała innych, prawda?
Czy ta druga połowa sezonu będzie gorsza? I bardzo solidną.
Więc Galdrew co prawda prowadził do przerwy, no ale w drugiej połowie dominacja Drink Teamu, potem drugie zwycięstwo z Geokrakiem, no to już spacerek. No a Delphi 9-1, no to musi budzić szacunek. Od początku Delphi konsekwentnie dążyło do wygranej, ułożyło sobie to spotkanie. Znowu brylował Koś, wspierany w ataku też przez Majewskiego, który z obrony też często włączał się do akcji ofensywnych. No i tylko smutna kontuzja Sylwestra Dyby, niestety pewnie sezon ma z głowy.
Mam wrażenie, że Delphi taki wypracowało sobie już swój styl i konsekwentnie grają to samo i...
Dokładnie, no to było widać w meczu z Furią już, że nie zapomnieli tego, co grali jesienią w meczu z Drink Teamem, to potwierdzili.
Mhm.
No i zespół, który debiutuje w rozgrywkach z taką dobrze zorganizowaną drużyną, sobie nie poradził.
Ciekawe, czy Sebastian Lis obserwuje wyniki Delphi i tylko marzy o powrocie do tej drużyny.
Myślę, że tak, pewnie czeka na powrót.
Mecz Popilimy wczoraj, rkkAgropark.com.pl, wygrana 2-1 Popilimy wczoraj, chociaż o tą wygraną nie było tak łatwo, bo zapewnili sobie ją w ostatnich 10 minutach.
Tak, zapewnili w ostatnich 10 minutach. Ja tutaj szczerze mówiąc, widząc ten wynik, tak można powiedzieć lekko triumfowałem, bo mówiłem przed tygodniem o tym, że jak wróci Jacek Kramarz, no to defensywa RKK będzie szczelniejsza.
To się potwierdziło.
To się potwierdziło. Ja akurat wtedy byłem na innym boisku, gdy ten mecz się toczył.
Ale słyszałeś na pewno Jacka.
Natomiast słyszałem właśnie Jacka Kramarza i sobie myślałem, no to że będzie lepiej dla rezerw, RKK, przepraszam, Agroparku. Było lepiej, aczkolwiek no pewnie marne to pocieszenie dla zawodników tej drużyny, no bo ciągle, ciągle bez punktu. Prowadzili od 6 minuty. Wydawało się, że ta defensywa, która była w pewnym sensie ich wizytówką, W poprzednich sezonach wystarczy do odniesienia zwycięstwa, natomiast no, w ostatnie 10 minut jednak przyniosło dwie bramki Popylimy wczoraj, no i zespół spotkanie wygrał. Natomiast to jest też ciekawa sprawa, bo Popyli przecież aż tak bardzo Darmatowi nie ustępowało, co prawda przegrało 4 bramkami, no ale teraz męczyło się z RKK, które wysoko przegrało z Amber Gold, także ta Liga C1 wydaje się być w tym momencie naprawdę, naprawdę ciekawa i wiele, wiele może się wydarzyć.
Wspomniany przez Ciebie Galdrew przegrywa z Darmatem Kraków Krakwill 1-7.
Przegrywa 1-7, zasłużone zwycięstwo Darmatu, natomiast trzeba powiedzieć, że Galdrew łatwo skóry nie sprzedał. Na początku miał kilka okazji, żeby wyjść na prowadzenie, potem strzelił gola kontaktowego, natomiast to, co się podobało, to, co można na plus dla Galdrewowi zapisać, to to, że do końca mimo niekorzystnego wyniku drużyna nie odpuszczała. Często jest tak, że słabszy zespół, gdy gra z faworytem, gdy wynik się nie układa, no to już odpuszcza kompletnie i dużo wyższy, często dwucyfrowy, natomiast tutaj się skończyło 1-7.
Tak, po dwóch, trzech bramkach już odpuszcza i ten wynik jest dużo, dużo wyższy.
No i trzeba powiedzieć właśnie, że Galdrew walczył do końca. Darmat potwierdza tezę, że jest faworytem. Kolejne pewne zwycięstwo, nie w jakichś wielkich rozmiarach, ale to będzie na pewno mocny zespół.
No i mecz East TV Sport AKS Kabaret zakończony remisem 4-4.
Tak jak wspomniałeś na początku, drugi remis dla obu tych zespołów. I Stevie pewne déjà vu przeżyło, bo też w tym spotkaniu przegrywało, też musiało odrabiać straty. No natomiast pamiętamy, że przed tygodniem, na minutę przed końcem jeszcze prowadzili 5-4 po odrobieniu dwubramkowej straty. Teraz w ostatniej minucie doprowadzili do remisu. Więc no, przed tygodniem można powiedzieć, że ta ostatnia minuta im zabrała, punkty teraz przyniosła. Natomiast tutaj też musimy powiedzieć niestety o przykrej kontuzji, złamanej nodze zawodnika Stevie Jaworskiego.
Życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
Życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. No akurat tak się złoży w C1 dwóch zawodników najprawdopodobniej ma sezon z głowy.
W takiej sytuacji niestety.
No, mamy nadzieję, że szybko, szybko wrócą do zdrowia i na boisko FLS-a.
Zobaczmy w takim razie na tabelę Ligi C1. Na pierwszym miejscu Delphi. Ciekawe, czy pamiętają taki sezon, czy w ogóle był taki sezon Delphi w swojej...
Kiedyś w Redboxie byli w czołówce ligi, czy na pierwszym miejscu, no to nie wiem, ale na pewno byli w czołówce.
Ale czy na pierwszym miejscu?
Może się zdarzyło się, że po którejś kolejce byli na czele.
Trzy zespoły z dwoma meczami i 6 punktami, to jest Delphi, Amber Gold i Darmat Kraków Krakwill, a na ostatnich miejscach ROCH, RKK Agropark.com.pl oraz Geokrak.
Szóstka kolejki Ligi C1, w bramce Latoszek, dalej Rudziak, Majewski, w pomocy Jankowski i w napadzie Kraus oraz Kuźmienko. Kuźmienko graczem kolejki.
No tak jak mówiliśmy na początku 4 bramki, także dołożył do tego asysty, więc minimalnie był lepszy z tej dwójki Kuźmienko-Jankowski. Myślę, że na gwiazdkę zasłużył. No i zobaczymy, czy potwierdzi formę w następnych meczach, gdzie rywale będą już, wydaje mi się, lepsi, na przykład Galdrew czy Aerodynamika Nocnika, no to są drużyny prezentujące na ten moment, wydaje się, wyższy poziom niż na przykład Geokrak. Natomiast jeszcze wrócę do tabeli, bo wspomniałeś, że Delphi jest na czele. Warto wyjaśnić, że w sytuacji, gdy kilka drużyn ma tą samą liczbę punktów, o miejscu w tabeli tutaj mała tabela, a w tej Delphi ma 3 punkty za mecz z Drink Teamem.
To może wytłumaczmy.
Pozostali jeszcze ze sobą nie grali, więc dlatego Delphi jest na czele, mimo że Amber Gold ma lepszy bilans bramek, bo tych bramek ma ponad plus 20, zdaje się.
Dokładnie. To wszystko w programie, który był poświęcony Lidze C1. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.